Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym rzeczy będą dziać się różne, ale przede wszystkim powiem wam, co już staje się powoli faktem, a mianowicie silnik w quadzie, czyli silnik Jawy 350 w tym pseudokładzie dostanie elektroniczny zapłon. Wszystko po to, aby było łatwiej i częściej można było korzystać z tego wehikułu. Próbuję go zapalić. Chcę zobaczyć, czy w ogóle jest ładowanie w tym sprzęcie. Stąd też będzie dziś działane tym urządzeniem, miernikiem elektronicznym. Zobaczymy, czy ta instalacja 6-woltowa jest w ogóle doładowywana. Bo już co nieco czaję, o co chodzi w tej zabawie tym multimetrem, czy tam jak się to nazywa. Ja tam miernikiem elektronicznym to nazywam. Ustawiłem go tu na 20 V, żeby był dokładny. Masa jest tylko po to, żeby nie spadł. Akumulator jest stary jak świat, więc trzeba go podładowywać za każdym paleniem, ale na razie zdejmę klemy. Zobaczymy, ile on tam da po tym doładowaniu. No tak, niecałe 6, 0,59. Ale już zapalić powinien. Prawy cylinder nie działa. Teraz budzi się do życia. Odszedłem trochę na bok, żeby mnie było słychać. Jak jest prądnica dobra, to powinna dać dobrze ponad 6, może 7. Mam na myśli wolty.
Bardzo dobrze, że jest ładowanie akumulatora, dlatego że można w niego zainwestować. Jak widzicie, on ma 5,2, powinien mieć 6. Co najmniej 6. On w ogóle nic nie trzymał już. Zobaczcie, jakie są światła. Już będzie pewnie 4 teraz. 4 V. Jak nie jest akumulator doładowywany, to momentalnie się psuje. O, spadło na 2. Niecałe nawet. Także on nic nie trzyma. A przecież trzeba się przejechać, jak już jest na chodzie. No niekoniecznie jest powiedziane, że będzie chodzić jak igła na zapłonie CDI, bo tu równie dobrze może chodzić na jeden cylinder z różnych powodów, jakichś nieszczelności, czy może luzy na wale są za duże. Nie ma pogody na razie, żeby tam dosiewać, więc się robi co inne póki co. W każdym bądź razie, jak chcemy się przejechać, to trzeba założyć dekiel. Tylko że mi zginęła do niego oryginalna śrubka. Będę chciał zrobić z takiej zwykłej. No, będzie jak złoto. Jak to nic nie warto wyrzucać. Nie miałem takiej śrubki, ale miałem stary rozdzielacz od opryskiwacza. I tu są takie śrubki właśnie. Zaraz pójdziemy do Żuka, tam jest 8-letni akumulator. Zobaczymy, w jakim on jest stanie. Od nowa trzeba świecę grzać. Ulepa też sprawdzałem. Akumulator jest padnięty. Tyle, że tu jest jeszcze kopniak. Można się ratować zapalaniem z kopniaka. Chociaż na zimny silnik to słabo pali z kopniaka. No. Także tu akumulatora nie wymieniam, bo się będę ratował w lato takim paleniem. Jakieś dziwne skoki były przy tym ładowaniu. Nie było cały czas 14 z czymś. A zbadajmy sam akumulator, ile pokaże. Powinien pokazać co najmniej 12. I pokazuje 12,2. Ale jeszcze trzeba sprawdzić pod obciążeniem. Napięcie nie może spaść poniżej 10, czyli rozrusznikiem trzeba zakręcić. Dobra, to uwaga, palimy.
Spróbujemy jeszcze raz. Spadło, widziałem tam do 8. I już. Wyczerpał się całkowicie. I tam alternator jest sprawny w tym silniku, tylko te skoki są ze względu na zużyty akumulator. A żelówki ponoć, bo on jest żelowy, to jeszcze szybciej lecą jak te zwykłe. Być może ostatnia przejażdżka na oryginale, na tych młoteczkach, kowadełkach, przed tym zapłonem nowym. Jak już chodzi, to ładnie pracuje. Nie ma się do czego doczepić. Wasze zdrowie. A ja zawsze z łyżeczką piję. Sprawdzimy sobie żuka. Poprzedni właściciel zrobił dobrą robotę, bo napisał, kiedy go zamontował lub kupił. 9 grudzień 2014. Centra. Porządna firma. Ale gdyby to nie było napisane, czy dałoby radę odczytać, z którego jest roku? W centrach jest tak, że pierwsza cyfra nabita na akumulatorze, taki numer jest, oznacza rok. I tu jest czwóreczka. Przyświecę jeszcze swoim smartfonem, żeby było widać dokładnie. 4FD2 coś tam, coś tam. Czyli 9 lat. Sporo. W Golfie mam dwa akumulatory niejako. Ten wożę w środku. Powiem tak, kurde, pokrótce. To jest akumulator pomocniczy. Wożę go sobie tak luzem w samochodzie. Jak zawodzi tamten, który jest wmontowany, to sobie podpinam kablami ten. A tamten jest młodszy, ale ten jest starszy, jest w dużo lepszym stanie. Tu mamy ten numer i w Boschach i w Warcie jest tak, że czwarta, piąta, szósta cyfra oznacza miesiąc i rok produkcji akumulatora.
Tak, 563. Jak się w internecie sprawdzi tam na odpowiedniej tej stronce, to wychodzi sierpień 17 roku. Także 6 lat prawie. Ogólnie to się powinno trzymać gwarancji, ale jak jest dużo pojazdów na gospodarstwie, to wiadomo jak jest. I tak zazwyczaj te 2 lata gwarancji akumulator wytrzyma, więc nie przywiązuje się do tego aż takiej wagi. No w każdym bądź razie tu jest 12,5, więc bardzo dobrze. To jest taki akumulator naładowany już, o, lepiej jak średnio, prawie do pełna. To jest najzwyklejszy miernik za 20 zł około. Żeby to fachowo mierzyć, to są do tego inne, specjalistyczne. Dobra, to palimy. Nie może spaść poniżej 10 V na rozruszniku. Prawie 9 lat, a stan igła. I mamy ładowanie. Puściłem wentylator, puściłem światła. Długie światła. Także on jeszcze trochę posłuży. To teraz odpalimy Golfa. Ja pójdę palić, a wy może popatrzycie, czy spada poniżej 10. Mamy problemy z alternatorem. Obciążę go światłami. Włączam długie. Włączam. Jeszcze nacisnę stop. Ile jest? 11, 11? Kurde. Nie ma ładowania. Musiałem dopiero odcinek nakręcić, żeby zorientować się, że alternator mi nie działa. A już pół roku wożę drugi akumulator ze sobą, bo myślałem, że ten jest padnięty w samochodzie, a to po prostu nie ma ładowania. Dlatego taki nawet zwykły miernik jest fajny, żeby sobie podejrzeć, czy jest ładowanie w samochodzie, a nie od razu lecieć i kupować nowy akumulator. Bo można by było tak w nieskończoność. W nieskończoność by można się było bawić. Tu sami widzicie, że kable wożę.
Także to wcale nie jest zły akumulator. I już spadło. Było 12,5 i przez to zapalanie te światła uciekają nam ampery, a każdy amper na wagę złota. Tak jak w Apollo 13, jak oglądaliście to. Tam wszystko się rozgrywało o te nieszczęsne ampery. Zaraz długie puścimy. I będzie teraz spadać. Tak powoli, powoli, ale będzie spadać, widzicie? Zaraz, gdzie on jest w ogóle? To będzie to? A, może by tu coś popukał, postukał. Dobra, to jak już sprawdzamy wszystko, to zobaczymy, jak się sprawy mają w 30 i w 60. Już odżałujemy ich darmowe, można powiedzieć, niejako odpalanie. Na razie jeszcze nie ma ładowania, bo tu się nam kontrolka jeszcze świeci. Trzeba dodać gazu, budzić alternator. Już jest wzbudzony. 60 już nie będę odpalał. Sprawdzę tylko tak na krótko, można powiedzieć. Tu złapię za plus, już bez otwierania do akumulatorów i gdziekolwiek za minus. No, widzicie, coś się zruszyło. Jest 12,8. Także tu też alternator jest sprawny, bo na tyle co się jeździ, pali i w ogóle się prostownikiem nie doładowuje, więc jest ok. Jeszcze tak sobie myślę, co by tu można było dodać. Co by tu można było powiedzieć, co ja bym mógł powiedzieć przez te dwie dekady doświadczeń z tymi trzydziestkami, samochodami, akumulatorami. Co ja mogę powiedzieć tam? Akumulator 5 lat powinien wytrzymać, a jeszcze teraz, jak jest na przykład alternator założony, rozrusznik szybkoobrotowy, to spokojnie 5 lat powinien wytrzymać. Ja wam powiem, jak byłem młody, to tu były dwie szóstki, czyli dwa akumulatory 6-woltowe i była prądnica. Ale był przede wszystkim skopany rozrusznik. Miał albo szczotki zużyte, ale chyba też miał zatarte łożyska. I akumulatory nie wytrzymywały więcej jak 3, może 4 lata, ale zawsze był problem z paleniem w zimę. Mało tego, raz jak odpalałem, to mi wybuchła jedna szóstka. To powiem wam, taki był huk, Że cały dzień nic nie słyszałem. Szczęście, że mnie nie poparzył elektrolit. Bo Jarek, ładowałeś, a nie odkręciłeś korków w celi. Tak, nie były odkręcone, bo to na szybko była akcja. Ale to głównie wybuchło dlatego, że rozrusznik stawiał taki opór, że aż się kable grzały. Ale wiecie jak jest. Oszczędzało się na wszystkim. I zamiast zawołać mechanika, który by, no bo ja tam miałem załóżmy 14 czy 15 lat, który by zdjął rozrusznik, zrobił szczotki i łożyska, to by nawet na zwykłym rozruszniku, kurde, ładnie paliła. I przede wszystkim akumulatory by dłużej wytrzymywały. Ale wiecie jak jest. Teraz jeszcze czekam, bo znajomy ma mi podrzucić aerometr. Takie urządzenie do mierzenia gęstości cieczy. Kiedyś za młodego łebka to nie było takich fachowych urządzeń. A nawet jak były, to nie było internetu, żeby wiedzieć, jak z tego skorzystać. Trzeba by było iść do jakiegoś elektryka wysokich napięć na przeszkolenie. Akumulatory w tamtych czasach badało się aerometrem. Tylko nie takim, bo ten jest akurat do mierzenia gęstości cieczy. Właściwie pokazuje zamarzanie płynu chłodniczego. Ale właśnie to jest na tej samej zasadzie. Zaraz takie coś będę miał. I właśnie jest nasz aerometr. Muszę pozbyć się tutaj tej osłonki. Dobra. Tak to musi być. Jest podziałka zielone, białe i czerwone. Do tej pory pamiętam, że naładowany akumulator ma 1,26 i to jest mierzone chyba w gramach na centymetr sześcienny. Dobra, lecimy. Dobra, i tu się cyk. Idealnie naładowany akumulator. Widzicie, pływa już na zielonym. Na początku zielonego już go uniosło. A jakby był rozładowany, to by go dopiero zaczęło unosić, jakby doszło do czerwonego. A tu już pływa na zielonym, tam jest nawet podziałka 1, 1 i 3. Teraz by można było znaleźć rozładowany akumulator. Gdzieś mam taki. Gdzieś tu mam stary akumulator od 60, który ma ho, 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 ale jest potrzebny, bo jak trzeba będzie zmienić w 60 czy w 30 akumulator, to nie muszę odpinać, nie muszę, kurde, trzeba łyżkę. O czym ja mówiłem? A, to nie muszę odpinać od ciągnika, tylko zawożę ten na wymianę, bo inaczej jest dopłata. Jakby tak chcieć kupić bez oddania starego. Co jest? Łyżka jest najlepsza do odkręcania cel. W życiu miałem różne cele.
Coś tam jest. On już ze 3 lata stoi, to może być tak, że w ogóle nie uniesie tego wariactwa. I widzicie? O! Uniósł się dopiero na czerwonym, na końcu czerwonego. Czyli on nawet zwarcia by bez mała nie zrobił. Jeszcze trochę i w zimę, jakby było minus 20, to by go mogło rozsadzić. I tak w ogóle, że uniósł. Gdzie ta zakręcadło jest? A, spadło. To jeszcze na zwykłej wodzie zobaczymy, co się stanie. Podejrzewam, że nic w ogóle nie uniesie tego obciążnika, tej miarki. Chociaż nie. Nie, uniosło. Czyli tamten akumulator to jest po prostu już woda. Z tym zawsze był kłopot, bo to się tłukło, nie wiadomo było, gdzie to położyć, żeby przetrwało do następnego badania. Na oknie. No tak, na oknie. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć! Widzicie sarny?